Centrum Medyczne World Medica powstało w dwa tysiące trzynastym roku z inicjatywy doktora Piotra Kłosa. Doktor stworzył miejsce wyjątkowe dla osób ceniących komfort, profesjonalizm. Stara się, aby centrum działało na sprzętach na najwyższym światowym poziomie.
Najnowsze trendy w medycynie estetycznej to przede wszystkim zdrowy wygląd skóry i naturalny wygląd skóry. Osiągnąć to możemy, stosując innowacyjne technologie, e, które nie tylko dają trwałe efekty, ale również zapewniają bezpieczeństwo zabiegów.
Coraz więcej pacjentów właśnie pyta się o zabiegi, które nie polegają na zabiegach iniekcyjnych. Urządzenie EMFACE wybraliśmy, ponieważ urządzenie to stanowi alternatywę dla zabiegów iniekcyjnych. Składa się z radiofrekwencji monopolarnej oraz zabiegów metodą H I F E S. Radiofrekwencja monopolarna powoduje stymulację i przebudowę kolagenu, elastyny oraz pobudzenie fibroblastów. Natomiast technologia H I F E S poprzez oddziaływanie na synapsy powoduje skurcze mięśni. Uzyskujemy jędrność skóry, uzyskujemy też poprawę owalu skóry.
Zabieg EMFACE pozwala na wydobycie naturalnego piękna bez efektu sztuczności oraz poprawę owalu twarzy, na którym bardzo często zależy moim pacjentkom.
Mocno cenimy sobie współpracę z firmą B T L ze względu na ich innowacyjność i podejście do medycyny estetycznej. Technologie, które nam oferują, są skuteczne i bezpieczne i świetnie wpisują się w obowiązujące trendy z medycyny estetycznej.